Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. To jest oczywiście PL14, serwer PL14. No i jak widzicie, trzeci dzień logowania z rzędu. Oczywiście gram o wiele dłużej, ale po prostu wiecie, to jest dopiero trzeci dzień pod rząd. Wcześniej nie logowałem się tak codziennie, a teraz trzeci dzień pod rząd. Mój rekord to chyba, nie wiem, 8 dni pod rząd, coś takiego. Dobra, mamy właśnie taką nagrodę za logowanie się dzisiaj. Zobaczmy, jakie telefony alarmowe. Okej, nic nie zakończyłem. Żadnego tutaj zadania. No i co, na start może sobie coś weźmiemy? Jakieś szybkie zadanko? Ja bym jakąś szybką walkę trzasnął, co sądzicie? Dobrze. 4 minuty walki, jak najbardziej będzie ok za 4 minuty. I generalnie jak wygląda nasza postać? No, z levelem jest troszeczkę zastój, 56 poziom, ale naprawdę ładny ekwipunek i to muszę przyznać, po prostu widzę, że w lumpeksie nie ma za bardzo lepszych itemów. Mam, jakby wyśrubowałem te statystyki, że tak to ujmę, na których mi zależało, czyli kondycja i intuicja. Jak widzicie, mam w podstawie 275, tu 285, tu 270, siły tam 145, może nawet 5 podbiję. Ok. I generalnie ogólnie jeżeli chodzi o ekwipunek, to mam tak, szatę epicką i tutaj to jest peleryna superbohatera brązowej ligi i ponieważ mam już dwa takie itemy, to otrzymuję bonus plus 7% do kondycji, także naprawdę fajnie. No i co to dodaje? Kondycja, inteligencja, intuicja, także całkiem fajnie, ale to musiałem chyba w pralce wyprać, żeby, o ile dobrze pamiętam, żeby to tak wyglądało, a nie inaczej. Garnitur, po prostu intuicja. Pasek, siła, kondycja, intuicja, także fragment setu, dlatego całkiem fajnie. Buty, kondycja, inteligencja, maska, siła, kondycja, intuicja. Jest to set srebrnej ligi, tutaj mam tylko jedną część. Tutaj mamy także rzadki item, kondycja, inteligencja, intuicja. Tutaj kondycja, inteligencja, obrażenia, siła, także naprawdę całkiem, całkiem fajne itemki. Mamy tutaj też troszeczkę tych itemków, widzę, do sprzedania. Także sobie je sprzedamy. Oczywiście nowy towar sobie zaraz zamówimy, ale przed tym to <coughs> wybaczcie, bardzo chętnie bym sobie zawalczył w lidze. Aktualnie srebro 3, jeżeli chodzi o moją ligę. No zobaczmy, jak nam pójdzie na tego typa. Mamy na pewno sporą szansę, że unikniemy jego cios. 19% to jest dużo. Życia mamy no dużo więcej, ale on bije nas za dużo więcej, bo ma 500 ileś siły, to on zadaje 900 obrażeń, my 717, dlatego wiecie. Przy pewnej liczbie ataków to może być wręcz kluczowe, ale wydaje mi się, że z nim wygramy. Bo krytyk mu raczej nie wejdzie, bo nie ma, wiecie, chociaż 5%.
W sumie to dużo. Prawie 5%, nie no, tam powiedzmy 4% prawie różnicy, a ma tylko o 17 więcej. No ale wygraliśmy, także nie ma co się tutaj, wiecie, mazgaić, narzekać. Okej, to sobie oczywiście na szybkiej, patrzcie, 11 życia miał. 11 tysięcy. Okej, tutaj mamy... Zmienimy sobie tych przeciwników, bo mogłoby się zrobić ciepło, gdybym ich zaatakował. Okej, pyk. No, tutaj na luzie. Okej. I generalnie może tak, co teraz, co teraz? Przede wszystkim zadanko, okej, ono zaraz się skończy. Nowy towar. Taki sam, takie same kapcie, no tutaj rzutki lepsze. Właśnie powiem wam, że w lumpeksie widzicie, no nie ma praktycznie lepszych rzeczy, albo nie ma o dużo lepszych. Nawet nie mam za bardzo co prać, <laughs> dlatego... A to dlatego nie ma żadnych lepszych rzeczy, ponieważ ja bardzo długo na tym poziomie siedzę, na 56 i po prostu bardzo dużo już, wiecie, mi itemków wyleciało i ogólnie. Okej, może pojedynek z jakimś koleżką. Może z tobą. Nieźle, nieźle. Fajna kostka, podoba mi się. <laughs> Uuu, a on, kurde, 72 poziom to. Nice. Generalnie bardzo mało walczę tutaj, właśnie tak na arenie, że tak to ujmę. Próbujmy. Ale on jest mocniejszy chyba, tak mi się wydaje. Chociaż tutaj bardzo ładny unik. O, właśnie się skończyło. Cała przewaga. Ile ty masz? Aha, 32%. No tak, no tak. Jeden krytyk jeszcze i leżę. Uniknę teraz. A, mówiłem? Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? No nie miał szans. <laughs> Dobra, zobaczmy sobie tutaj walkę na młodych złodziejaszków. Przewinę to, bo te odgłosy czasami bywają irytujące, wiecie. Jak gram w coś innego, także nie mogę od razu przejść na Hero Zero i słyszę właśnie, a wybrałem akurat jakąś misję, która kończy się walką i słyszę tylko, wiecie, gram w coś innego, nie wiem, w Lola, w CS-a i słyszę tylko takie nie, że się biją, to po prostu naprawdę, dobra. Zadania nadzwyczajne. Nic w sumie nie robiłem, zapomniałem w ogóle jak. Gdzie myśmy się pozatrzymywali. 50 poziom. To chyba nie powinien być problem dla mnie za bardzo. No raczej nie będzie. Okej, generalnie nie sprawdziłem, o co chodzi z tą sztuczką, dlatego wybaczcie mi, po prostu naprawdę nie sprawdzałem, o co chodzi z tą sztuczką, że się zdejmuje ekwipunek czy coś. Nie sprawdzałem, wybaczcie mi. Jaki jest plan? Aha, okej, 46 poziom ma typek, no to już nie czarujmy się.
No i te itemy są też dużo słabsze. Już wiecie, ale na sprzedaż będzie co sprzedać. Jakiś Yeti. Pyk. O, 50. Epicki gadżet, ale słabszy od mojego. Próbujmy. Z jednym 50 już, wiecie, wygraliśmy. Właściciel wyciągu. Okej, na razie mamy przewagę. On ma małą szansę na krytyka. Ma trochę mocniejsze ciosy przez siłę. Ale ma procent szans, ja mam 12. No to come on, wsadź mu jakiegoś krytyka i możemy spadać. <laughs> Dobra, widzę, że wygram. Musiałoby się stać coś bardzo złego. Musiałby ten 1% jeszcze bym nie trafić musiał, a on ma... Mam 16%, że uniknę. No to w sumie nie tak dużo, nie? To, no w sumie to dużo, ale więcej od niego w każdym razie. Wow, dostaliśmy super, mega epicki przedmiot. O, rzutki. Nawet nie wiedziałem, że można rzutki dostać. Ciekawe. Ale to jest już 50. poziom. A co tu się dzieje? Który masz? 55. Okej. Także to tutaj jeszcze nie szalejemy. Gdzie jest Lucy? Ty masz 55 także. Dobra. Ale bardziej by mnie kręciło zarzutki, więc jak już mamy zaryzykować, to... A, ten ma 51, okej. Myślałem, że 55, tak coś mi w głowie się działo. Okej, wygram z nim. Bardzo ładnie rzutki nasze. Gdzie? Już tak patrzę, gdzie my idziemy. 51. <laughs> Fajnie wygląda typek. Ohydny, palący typ się nazywa. Wow, 57 poziom. No okej. Nie powinno, jak widzicie, no na luzie, <laughs> na luzie idzie na razie. Okej, ten już ma 53. I tutaj. Wow, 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 wow. Bardzo fajny. I lepszy od mojego. I to jest set czego? No, to nie mam żadnych fragmentów, ale zawsze fajnie mieć, wiecie. <laughs> Troszeczkę, że tak to ujmę, setu. Dobra, czekajcie. Najpierw sprzedajmy może te wszystkie przedmioty. W międzyczasie udajmy się spokojnie tutaj na jakąś misję, żeby, wiecie, móc sobie spokojnie posprzedawać, a gra żeby jednocześnie jakoś progresowała. Oczywiście. Pyk. Fajnie, że rzutki dostaliśmy. Nie wiedziałem, że można rzutki dostać.
Treningi powinienem robić, bo troszeczkę je zaniedbałem. Ale. <laughs> Dobra, może wyjątkowo w to troszeczkę, okej. Może 5, raz, 2, 3, 4, 5. Dobra, już pieniędzy nie mam. <laughs> No i co, będziemy próbowali na tamtego typa, ale wcześniej pobawimy się, wykorzystamy jeszcze parę rzutek. Mam możliwość jeszcze rozegrania 3 walk. ZUX. Wydaje mi się, że z tobą wygram. Masz troszeczkę mniej życia. Większą szansę na kryta, mocniej bijesz, ale z drugiej strony... Come on. Oni mają tego zwierzaczka, od 60 jest ten fajny zwierzaczek, ja go chcę. Dobra. Okej, 49 mam lepsze statystyki. Ten będzie mi krytyki bił. Okej, już wiecie, 32% mieć na kryta to... Co nam wypadło? Brille, ale niestety słabsze od naszych. Bardzo mało intuicji, olbrzymia liczba siły. Przy moich obrażeniach to, wiecie, ona bije prawie za tyle, co... Ma tyle samo życia, bije dwukrotnie mocniej, ale szanse na unik mam 44%, to w ogóle... Spróbujmy. To taka bardzo wyrównana walka, bo mam bardzo dużą szansę na unik. Ona praktycznie nie ma szans... Nie no, o kurde, ma dużą szansę na kryta nawet. No i unikaj coś. Patrzcie, to jest właśnie 50 ileś procent szansy na unik. Patrzcie, i każdy ten atak to jest 50% szans, że ja to... O, świetnie. <laughs> Świetnie, świetnie. Uniki widzę, lubią wchodzić. <laughs> Wprost świetnie. Dobra, w ogóle ile ja mam honoru? Szczerze, ja nigdy na to aż tak nie patrzę, ale coś tam trochę tego mam chyba. Wspomagacze. Przedłuż, przedłuż, przedłuż. Dobra. I generalnie wiadomości. Mam bardzo dużo zaproszeń do drużyn, bo odszedłem z mojej. Na razie nie planuję do żadnej dołączyć, ale myślę, że niedługo dołączę. Okej, przeczytajmy wiadomość elo, elo, elo. <laughs> Witam, witam. Tutaj widzę, ktoś mnie zaprasza do takiego klanu Koksy z Mazowsza. Tak przynajmniej sądzę, patrząc na treść tej wiadomości, więc to takie klanowe, więc tego nie będę czytał, bo to jest, wiecie, powiedzmy w miarę prywatne. Cześć, witam, zapraszam do ekipy, szukamy fajnych, aktywnych graczy, zapraszamy, no w sumie drużyna.
Dołącz do teamu i pozdrów na odcinku. O, pozdrawiam cię, Maksymilianie, na odcinku. Time clicker. Jak się robi resety? Sorry za spam. A to tobie, kolego, odpisałem chyba. Prośba. Mógłbyś dojść do drużyny. Aktualnie nie za bardzo. Okej, przyszła mi jeszcze nowa wiadomość. Gdzieś tam były jeszcze prośby o pozdrowienia. Nagraj CS-a, jestem twoim widzem. Pewnie niedługo będzie. Pozdrawiam, XD. Czy mógłbym nagrać coś z CSGO? Mógłbym pewnie. I możliwe, że niedługo będzie. Pozdrawiam na odcinku ciebie też, kolego. Dużo wykrzykników. Gildia ważne. Nieważne. Znaczy pewnie ważne, ale to nie, może nie na odcinku. Clicker. Ja nie jestem pewien, czy już tego nie czytałem. Aha, tu kolega mi polecił clickera Crusaders of the Last Idols. Troszeczkę w niego grałem. Nawet daję radę, ale jeszcze pomyślę, czy go na kanał wrzucić. Hej. Widziałem twoje odcinki, są naprawdę super. Chciałbyś do drużyny. Dzięki, kolego, to pytanie jest bardzo, no, znaczy stare, prawie sprzed miesiąca, dlatego nie wiem. Ty masz, z tego co kojarzę, ta drużyna, on ma chyba 100 któryś poziom i ta drużyna naprawdę daje radę. Przynajmniej tak na moje oko początkującego gracza, ale tak jak mówię, no aktualnie no już i tak wiesz, nie odpisałem, więc już miesiąc później to już to może być nieaktualne. No, wygląda na to, że z nim wygram, a to oznacza, że bardzo ładna setowa tutaj, prawda? Pyk, zbrojka należy do mnie. Okej, zadanie nadzwyczajne zakończone. Patrzcie, ile expo, 10 tysięcy, come on, ile. Jaki level up. Co się tu wyprawia? Rozpocznij. No dobra. No dobra. A patrzcie, ten, mimo że to na 70, to pasek dalej słabszy od mojego. Dobra sprawa. Dobra, to czekajcie, generalnie tutaj utknęliśmy, tak? Bo ten ma też 55. Dobra. Ten już pewnie będzie miał 57. Wow, plus 11. No, to już jest coś. W ogóle fajna zbroja nawet. Ale najpierw udajmy się na jeszcze jednego, wiecie, 55. O, tu już ledwo. Tu już ledwo. O, fajna, fajna broń. Wow, kondycja ten. Ładnie, tylko siły nie dodaje, ale ogólnie. Spróbujmy. To już wyczuwam, to już koniec, patrząc na jego statystyki, ale... No, już wywalczył sobie przewagę. O, udało się. Ile zwycięskich walk w ogóle? 61, no to już mogę sobie pomarzyć. Dobra, no to próbujemy może tu. 57. Pyk.
58, no lecimy. Okej, no tutaj już dostaliśmy wpierdziel, ale ile można, prawda, wygrywać. Tutaj sobie wezmę jeszcze na jakąś walkę, pójdę. Czekajcie. Okej, mam tu dużo, już się przestraszyłem, że itemów nie mam. Okej, głupi jestem, cieszyłem się, że fajna zbroja, przecież przed chwilą setowa mi wypadła. Okej, to jest słabsze. Ten pasek to epic, ale jest dalej słabszy. Okej, i kulę mógłbym sobie wziąć od kręgli. Zobaczmy. 717 bym bił, a teraz no biję mniejsze obrażenia, ale statystykami jestem, wiecie, do góry. Chętnie bym to... Okej, to jest dobry deal, to co teraz zrobię. Tak, jest okej. Straciłem siłę, ale odzyskam ją na tej zbroi. Stracę dużo intuicji, ale to dodaje intuicji, a moja poprzednia broń dodawała jej troszeczkę mniej. No cóż, no trochę tej intuicji mimo wszystko zejdzie, tak? Ale patrząc ogólnie, większa szansa na krytyk, więcej siły. Też nie wiadomo, nie ma co tak przesadnie tej intuicji pakować. Oczywiście będę starał się ją teraz podbić, bo to jednak mnie kuje w oczy, jak miałem tyle, a mam teraz tyle, ale jednak to, co zrobiłem, jest zdecydowanie bardzo, bardzo fajne. No patrzcie w ogóle na mój ten epicki, epicki, tutaj rzadki, rzadki, epicki. Tylko budki mam zwyczajne, a i tak są zajebiste. <laughs> Dobra. Jest sobie za półtorej minuty. No i za te półtorej minuty zakończymy ten odcinek, tak mi się wydaje, bo zrobiliśmy dzisiaj naprawdę, naprawdę dużo. O ile normalnie to wiecie, często, znaczy czasami tak bywa, że te odcinki, wiecie, troszeczkę na siłę już ciągnę, bo nie ma co robić, to dzisiaj było na pewno, na pewno dużo, dużo do roboty i nikt nie ma prawa zaprzeczyć, nie no. Nie no. Prawie w ogóle dobiliśmy 58, a zaczynaliśmy chyba od 56 tutaj, więc nice. W ogóle nie zrobiłem, a nie potwierdziłem jeszcze mojego konta. Kurde, 10 oponek by się przydało. Gdybym ja tylko pamiętał, a nie pamiętam na jaki e-mail, pamiętam. Wiecie, o co chodzi. Nie potwierdziłem dlatego, że te łosie mi nie wysłały maila. <laughs> Ale to często tak jest. Chyba jest, nie wiem. Nie wiem, może to ja jestem łosiem i nie mogę znaleźć tego maila, ale tak to... Kurde, no patrzcie, no wymarzony ekwipunek. Same wiecie, same rzeczy. Same fajne rzeczy. Dobra. Dobra. Mamy tutaj 14 sekund, finałowa walka, która jednocześnie zakończy ten odcinek. Co tu urwisy wydzwaniają, na chybił trafił. Halo, informuję o pańskiej wygranej. Co za bzdurny pomysł. Połóż kres tym wybrykom.
Brzdące przy telefonie. Fajna nazwa. Pyk. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. To jest moja postać, moje konto w Hero Zero. <laughs> I to był kolejny odcinek właśnie z Hero Zero. I cóż, spotkamy się w kolejnym, gdzie już pewnie będę miał 65 poziom albo coś takiego. No ale cóż, tymczasem ja się z wami żegnam, życzę miłego dnia lub też dobranoc, to zależy, kiedy to oglądacie <laughs> w sumie. I cóż, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!